tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Ósma sesja Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Przy tej okazji pytamy radnych o decyzję o tym, aby dwukadencyjność dotyczyła wójtów, burmistrzów, prezydentów. Z nami radny Mirosław Majkowski. Proszę powiedzieć, jak pana zdaniem powinna wyglądać ta sytuacja z tą dwukadencyjnością?
Znaczy uważam, że nie powinno być żadnej kadencyjności z uwagi na prosty fakt. Jeżeli ktoś jest dobrym gospodarzem i prowadzi politykę długofalową, a uważam, że każdy dobry gospodarz powinien prowadzić pewnego rodzaju strategię, którą chce realizować, a strategia jest rozpisana zazwyczaj tak dobrze przygotowana na 10, 15, 20 lat do przodu, to nie da się, że tak powiem, tego przeprowadzić w ciągu dwóch kadencji, więc uważam, że jest to w pewien sposób karania dobrych, dobrych gospodarzy, tak? Poprzez to, że uniemożliwia im się dalej prowadzenie tej swojej działalności. Bardzo fajne kiedyś konsultacje zostały przeprowadzone w Holandii. Tam zaproszono mieszkańców na taką dużą salę gimnastyczną, prawda, i w danej miejscowości i zapytano się, jak państwo chcecie, żeby wasza miejscowość wyglądała za 20 lat. Nie za 5, 10, 15, tylko za 20 lat. I to jest właśnie budowanie tego potencjału społecznego, równocześnie z budowaniem strategii gospodarki na terenie danego samorządu.
Czy pana zdaniem słuszne jest stanowisko, zrzeszają się samorządowcy, którzy czują się niesprawiedliwie potraktowani, bo ta dwukadencyjność, wiadomo, nie obejmuje na przykład posłów i senatorów.
No uważam, że mają rację, no bo dlaczego jedni mają być traktowani tak, drudzy mają być traktowani tak? Jeżeli albo dotyczy to wszystkich, albo nie dotyczy to nikogo. Tak jak powiedziałem, uważam, że ta kadencyjność powinna być zniesiona. Jeżeli ktoś jest dobrym posłem, powinien i walczy o interesy mieszkańców czy danego regionu, czy jako poseł o interesy Rzeczypospolitej, to powinien tym posłem być, bo to ludzie go wybierają. Tak samo powinno być właśnie na szczeblach samorządowych.
Drugi temat. Wiemy, że zajmuje się pan sprawami pod kątem samorządu związanymi z odpadami. Wychwycił pan pewien absurd, proszę nam o nim opowiedzieć.
No tak, gminy są zobowiązane, wszystkie samorządy są zobowiązane do osiągania pewnych poziomów recyklingu z tej całej sumy odpadów, które odbierają od mieszkańców. To jest na ten rok 45% tych wszystkich odpadów, które powinny trafić do recyklingu. Jest to niesamowicie trudne do osiągnięcia, bo jeżeli większość gmin ledwie osiąga poziom 35%, jak było za ubiegły rok, no to jak osiągnąć 45% bez zmiany przepisów dotyczących kwalifikacji poszczególnych grup odpadowych. Dzisiaj do Obliczania tych poziomów wrzuca się tylko odpady z grupy 15 i 20, a nie wlicza się na przykład, co jest jaskrawym takim przykładem, opon, które są skwalifikowane w grupie 16, ale one w 100% idą do recyklingu. Ta opona jest recyklingowana w różny sposób, tak, albo trafia z powrotem do bieżnikowania, albo trafia jako dodatek do mas bitumicznych, albo trafia jako dodatek do plastiku, do produkcji kubłów na śmieci. Więc w 100% podlega temu recyklingowi, a kompletnie nie jest to zaliczane. I absurd polega na tym, że jeżeli taką oponę, czego nie wolno nam zrobić jako mieszkańcy, wyrzucimy do kubła na czarne odpady i ono trafi na instalację i tam zostanie wyciągnięta z linii, to ta opona już jest pod innym kodem kwalifikowana i jest zaliczana do poziomów recyklingu. Ale jeżeli tą samą oponę oddamy na punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, to ta opona już nie jest zaliczana, a to jest ta sama opona. Więc to jest absurd, z którym po prostu staram się, że tak powiem, uzmysłowić kolegom, koleżankom, radnym, na czym ten absurd polega. Będziemy chcieli tutaj, tu współpracujemy też już z Departamentem Ochrony Środowiska i będziemy chcieli przyjąć wspólne stanowisko, które skierujemy do Ministerstwa Klimatu i Środowiska o zmianę albo rozporządzenia dotyczące kwalifikacji tych grup, albo znalezienia innego rozwiązania, żeby te opony można było tutaj wliczać, żeby gminy mogły wliczać do poziomów obliczania recyklingu, co pozwoli mieszkańcom zaoszczędzić setki, a w przypadku dużych miast miliony złotych, których nie zapłacą z tytułu kar.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.